Dzisiaj niekoniecznie o monetach kruszcowych, trochę o pieniądzach, a może i jednym i drugim. Posłuchajcie historii no, banknotu o największym nominale w historii świata. Węgierskie Pengo. Co to za waluta, jak ona powstała, jak skończyła e, i czy daje nam to do myślenia. Zapraszam na odcinek. Pengo jako waluta zostało wprowadzone w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym w miejsce korony węgierskiej. Sama nazwa waluty nie jest wcale przypadkowa. Pochodzi od dźwięcznego słowa brzęczące. Tylko w jaki sposób słowo to miało być związane z finansami madziarskimi? Zobrazujmy sobie zatem niezwykle ciekawą historię tego pieniądza. Uwierzcie, jest to niebłahy życiorys. Pengo emitowane było od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. W początkowych etapach swojego istnienia utrzymywało wartość na stabilnym poziomie, co niewątpliwie cieszyło węgierskie władze. Jednak to, do czego doprowadziła druga wojna światowa, węgierską walutę przeszło do historii. Historii niechlubnej czy kompromitującej. Mowa tu oczywiście o hiperinflacji, ale takiej hiperinflacji drukowanymi literami. Polacy zapewne pamiętają czasy, kiedy każdy był milionerem. Czasy, w których milion nie znaczył zbyt wiele. Jednak Węgrzy byli kimś więcej niż milionerami. Mieszkańcy państwa nad Balatonem mogli nazywać się nawet kwadrylionerami. Gdyż Pengo pod koniec swojej żywotności posiadał nominał o wartości stu trylionów. Zapewne większości ciężko wyobrazić sobie taką jednostkę. Wielu z nas mogło nawet nie słyszeć nigdy o takiej wartości. Polacy nie słyszeli, a Węgrzy słyszeli? Niestety, ale takie są fakty. Co ciekawe, węgierski bank dążył do wprowadzenia banknotu o nominale dziesięciokrotnie wyższym. Niestety, a może istety, banknot nie wszedł do obiegu. Czyli to jest tryliard Pengo. Kresem Pengo była wymiana na forinta. Kurs wymiany wyniósł jeden forint w stosunku do czwórka z przodu i dwadzieścia dziewięć zer. Dlaczego doszło do takiej sytuacji? Jakim cudem Węgry zmiażdżyły swoją dotychczasową walutę? Węgierska inf- hiperinflacja w pigułce.
Druga wojna światowa miała ogromny wpływ na wszystkie kraje europejskie. Jedne oberwały bardziej, inne mniej. Jedne potrafiły stosunkowo szybko poradzić sobie z wyjściem na prostą, inne niekoniecznie. Idealnym przykładem gospodarki, która pogrążyła się w ogromnym kryzysie, były Węgry. Według niektórych podań inflacja dzienna wynosiła trzysta osiemdziesiąt cztery procent. Ceny podwajały się co piętnaście godzin. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie co piętnaście godzin płacimy dwa razy tyle za bochenek chleba. piętnaście godzin. To rzeczywiście miało miejsce. Węgry były wręcz zdruzgotane na płaszczyźnie ekonomicznej. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym na Węgrzech dochodziło do takich absurdów, które na długo pozostaną w pamięci. Ulice Budapesztu wypełniły się bezwartościowymi banknotami. Zwykły, zadrukowany kawałek papieru w prak- praktycznie żadnym stopniu nie odgrywał swojej roli. Ogromna ilość dostępnego pieniądza tuż obok widocznie mniejszej ilości towarów i usług skutkowała bardzo gwałtownym wzrostem cen. Dezintegracja społeczna, przejawiająca się między innymi w konkurowaniu o chleb czy sól, bardzo utrudniała wyjście z kryzysu. Dewastacja gospodarki była tak olbrzymia, że stworzono wówczas specjalną walutę do rozliczeń podatkowych. Adu Pengo, Pengo podatkowy. Zniszczony, stłamszony, zrujnowany, zdemolowany. Takimi przymiotnikami można było opisać ówczesny system monetarny na Węgrzech. Komu na tym zależało? Kto trzymał pieczę nad tym? Ogromny wzrost wydatków budżetowych na Węgrzech po zakończeniu drugiej wojny światowej. Hmm. Ogromny wzrost wydatków budżetowych. Ciekawe. Rosjanie rozwiązali w najgorszy możliwy sposób. Dodrukiem. Spirala inflacji jest trudna do zatrzymania. Spirala hiperinflacji wręcz niemożliwa. Ekonomiści i historycy próbują dowiedzieć się, komu tak naprawdę mogło zależeć na destrukcji gospodarki i jaki przyświecał im cel. Niektórzy wysuwają tezę, iż węgierski rząd kierowany przez sowieckich doradców użył zjawiska inflacji nie tylko w sferze finansowej, lecz także jako narzędzie w sferze społeczno-indoktrynacyjnej, wyniszczając przy tym wszystko i wszystkich. Warto zobaczyć, jak kształtował się kurs Pengo w poszczególnych okresach. Rok czterdziesty pierwszy. pięć przecinek zero sześć Pengo za dolara. Rok czterdziesty czwarty. trzydzieści trzy i pół Pengo za jednego dolara. Rok czterdziesty piąty. tysiąc trzysta dwadzieścia Pengo. czterdziesty piąty Październik osiem tysięcy dwieście, listopad sto tysięcy osiem i tak dalej, aż dojeżdżamy do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego i tej wartości nie jestem w stanie przeczytać. Z tego monetarnego bagna Węgrom wyjść pomogły międzynarodowe pożyczki oraz powrót do kraju złota ewakuowanego w trakcie drugiej wojny światowej. Ciekawe, prawda? Złoto pomogło. Także wspomniana wyżej denominacja i wprowadzenie forinta w roku czterdziestym szóstym miało duży wpływ na ustabilizowanie węgierskiego systemu monetarnego. Jednak wielu ekonomistów po dziś dzień uznaje stosunkowo szybką stabilizację węgierskiego systemu finansowego za cud ekonomiczny. Jest to fragment artykułu, który znalazłem przypadkiem na f x mag kropka p l. Zachęcam do zapoznania się, tam jest szersza historia, od czego startowały Węgry, później Austro-Węgry, złote, srebrne monety. Warto poczytać. Oczywiście jest też ciąg dalszy forinta, inflacji i obecnego kursu, przewidywań. Jako jeden z naganiaczy na metale szlachetne, co ci mogę powiedzieć, drogi oglądaczu? Zastanów się, wyciągnij własne wnioski, czy dobrze się czujesz z posiadaniem srebra czy złota, czy dobrze się czujesz z akcjami, obligacjami, czy dobrze się czujesz z nieruchomościami. Czy dobrze się czujesz z gotówką i masz zaufanie do e, rządzących, niezależnie czy są z lewa, czy z prawa. Tyle dzisiaj. E, historia z banknotami w tle. Warto się zastanowić, warto pomyśleć, ale podejść do tego na spokojnie. Nie nic na siłę, wszystko młotkiem, jak to mówią. Natomiast to, czy złoto zadołuje, czy srebro zadołuje, później wzrośnie, jest to drugorzędne. Ważne, czy masz alternatywę w stosunku do walut fiducjarnych. Trzymajcie się, nie powiem, że ciepło, bo idą wakacje, <laughs> więc chłodku, odpoczynku, e, regeneracji sił. Hej!